Nie no, Damian. Piękny połów. Ładne płocie.
O, jeszcze tu jest.
Jeszcze jedna. O, zobaczcie.
Tu jedne z pierwszy.
Na pikierki. Parę płotek. Ty, bo ja w jednym ręku tego nie mogę utrzymać.
Starorzecze, kuźde.
Uuu.
Jeszcze coś tam jest.
Ładnie. Ładnie, ładnie, Damianku. Bardzo ładnie dowaliłeś.
No, to co?
To obiad dzisiaj jest.
Tak jest, dla kota.
Nieważne dla kogo, ważne, że jest.
Tak jest. No i dobra.
Woda, niech się ryby cieszą.
Szymon?
Szymon, potrzebujesz płotek?
Dla kota?
Będzie...
Wypuszczamy do drugiej siatki.
Tak jest, Szymon sobie przebierze, będzie jadł z kotami, tak Szymuś? No, bardzo dobrze. No to co, trzeba łowić.